Dzień dobry, adwokat Krzysztof Szymański. Chciałbym dziś Państwu przybliżyć prawa osoby zatrzymanej. Mianowicie, kiedy policjant może nas zatrzymać. Jest kilka takich sytuacji. Przede wszystkim jest to sytuacja, gdy jesteśmy podejrzani o popełnienie przestępstwa i zachodzi obawa ucieczki lub ukrycia się sprawcy przestępstwa, bądź też zatarcia śladów przestępstwa. No i bardzo częsta sytuacja życiowa, mianowicie jeżeli nie można ustalić tożsamości osoby zatrzymywanej, a zwłaszcza osoby legitymowanej, co bardzo często możemy się spotkać nawet na ulicy. W tej sytuacji policjant ma prawo nas zatrzymać, ale ma też obowiązek pouczyć nas o przysługujących nam prawach i o przysługującym i o przyczynie przede wszystkim zatrzymania. Głównym prawem, moim zdaniem, głównym prawem osoby zatrzymywanej jest pouczenie o prawie do pomocy adwokata, do skorzystania pomocy z adwokata i nawiązania z nim bezpośredniej rozmowy celem ustalenia swojej linii obrony, czy ewentualnie postępowania w dalszych czynnościach procesowych. Są też inne jeszcze również prawa, jak na przykład osoba jest obcokrajowcem, należy ją pouczyć o prawie skorzystania z tłumacza. Jeżeli osoba zasłabnie, należy jej udzielić, pouczyć ją, że ma prawo do pomocy medycznej, policjant powinien o tym jak najbardziej pouczyć. I przede wszystkim jest jeszcze jedno takie istotne prawo, mianowicie sporządzenie protokołu z zatrzymania, co jest bardzo przydatne, zwłaszcza w sytuacji, gdy nie zgadzamy się z jakimiś czynnościami, które policja przeprowadza, to ten protokół będzie istotny, ponieważ jest jeszcze jedno kolejne dla nas prawo. Mamy w terminie siedmiu dni od dnia zatrzymania, mamy prawo złożenia zażalenia na zatrzymanie i wtedy ten protokół może być jednym z głównych dowodów zatrzymania i przeprowadzenia czynności przez policjanta, zwłaszcza w sytuacji, gdy z czymś się nie zgadzamy, to mamy również możliwość zażądania, aby do tego protokołu zostały naniesione nasze zastrzeżenia. Policjant ma obowiązek wpisania tych zastrzeżeń i my dopiero podpisujemy taki protokół. Policja ma prawo, ma obowiązek wydać nam odpis tego protokołu. Dziękuję. W razie wątpliwości zapraszam do Kancelarii Adwokackiej.